Powiedz, Eliza, od jakiego wieku, czyli ile miałaś lat, jak zaczęłaś malować?
5.
A powiedz nam, co to jest za rysunek ten?
Ten rysunek rysowałam z natury, drzewo.
I czym malowałaś?
Farbkami, a tak akwarel.
Dobrze. A powiedz nam, co to jest, bo to jest bardzo ładne.
To mój kot.
Twój kot, czyli takie naśladowanie rzeczywistości.
Tak, z natury też rysowałam.
Dobrze. A powiedz, co najbardziej lubisz malować?
Zwierząt.
Zwierzęta. Mhm. I jeszcze jak są twoje pewnie, tak?
Tak, lubię rysować z natury.
Dobrze. A powiedz nam, ile zajmuje ci to czasu?
No, tydzień zaczynam rysować, a później dokończę. To.
Czyli długo, prawda? Tydzień. Mhm. Elizaweta, popatrz się na wszystkich i choćby im pomachamy.